Siemanko, z tej strony sirmisiek. W drugim miesiącu tego roku możemy spodziewać się wielu mocnych premier. Trzeba przyznać, że luty pod względem gier jest potężny. Obawiam się, że będzie nam brakowało czasu, aby ograć te wszystkie znakomite i długo wyczekiwane tytuły. Jeśli żaden tytuł nie zaliczy poślizgu, to będzie to jeden z mocniejszych, a może nawet najmocniejszy miesiąc w tym roku. Jesteście ciekawi, co tam się szykuje? To rozsiądźcie się wygodnie i zaczynajmy. Pierwszy tytuł to kontynuacja Deliver Us the Moon. Akcja sequela rozpocznie się dekadę po wydarzeniach z pierwszej części. Fabuła opowie o wyprawie na Marsa zorganizowanej w celu odzyskania skradzionego statku kolonizacyjnego. Od powodzenia tej misji może zależeć przyszłość całej ludzkości, gdyż w uniwersum marki nasza cywilizacja prawie całkowicie wyczerpała zasoby naturalne Ziemi, co wymusza gorączkowe próby podboju kosmosu. Podczas zabawy gracz przemierza czerwoną planetę, odkrywa nowe miejsca, gromadzi przedmioty oraz radzi sobie z pomysłowymi zagadkami. Rozgrywkę urozmaicają okazjonalne wyzwania zręcznościowe oraz elementy survivalowe, obracające się wokół prób przetrwania w obcym środowisku. W wyprawie na czerwoną planetę wezmą udział pecetowcy oraz posiadacze konsol Xbox One, PlayStation 4, Xbox Series XS i PS5. Już niedługo w ręce pecetowców zostanie oddany ciekawie prezentujący się FPS, zainspirowany klimatem mitologicznym, w którym wcielamy się w duszę próbującą opuścić ponury czyściec. Eliminujemy zastępy przeciwników inspirowanych mistycznymi istotami i zdobywamy coraz potężniejsze wyposażenie. Oprócz pomniejszych adwersarzy występujących w ilościach hurtowych, na naszej drodze stają znacznie potężniejsi bossowie. Niezależnie od tego, jak potężni jesteśmy, podczas rozgrywki należy nieustannie mieć się na baczności. Po śmierci na placu boju tracimy bowiem wszelkie zdobyte bogactwa. Na szczęście nic nie stoi na przeszkodzie, by korzystać z depozytów i w ten sposób zabezpieczać gromadzone dobra. Za stworzeniem tej produkcji stoi niezależne brytyjskie studio Item 42, natomiast jej wydaniem zajęła się firma Handy Games. Pomimo że w Perish można grać w pojedynkę, tytuł przygotowano z myślą o kooperacyjnej zabawie w towarzystwie trzech osób. W trybie współpracy gracze mogą wzajemnie się wskrzeszać, a także skorzystać ze specjalnych gadżetów i broni. Clash Artifact of Chaos jest przygodową grą akcji opracowaną przez chilijskie studio Ace Team, czyli autorów popularnej serii Zeno Clash. Natomiast za wydanie odpowiada firma Nacon. Produkcja zabiera nas w podróż do dziwnego, wręcz groteskowego świata fantasy. Przemierzając tę krainę, musimy stawić czoła licznym przeciwnikom, robiąc użytek przede wszystkim z własnych pięści. Starcia z nimi są dynamiczne i rządzą się regułami określanymi na podstawie gry w kości, w której wykorzystujemy znalezione po drodze artefakty. Chcąc wygrywać, musimy nie tylko wykazywać się zręcznością, refleksem i spostrzegawczością, lecz również znaleźć możliwie najwięcej artefaktów, poszerzając w ten sposób wachlarz swoich bojowych możliwości. Ponadto naszego bohatera dręczą realistyczne sny, w trakcie których przenosimy się do jeszcze bardziej tajemniczej krainy. W Clash Artifact of Chaos można grać w pojedynkę lub w trybie multiplayer, pozwalającym na współpracę maksymalnie trójki graczy lub na toczenie pojedynków na arenie.
Hogwarts Legacy jest grą RPG akcji z otwartym światem, osadzoną w wykreowanym przez Rowling uniwersum Harry'ego Pottera. Za produkcję odpowiadają dwa zespoły, Portkey Games oraz Avalanche Software. Obie firmy mają doświadczenie w tworzeniu gier opartych o filmowe licencje. Na tę grę od dawna czeka każdy fan książek i filmów z Harrym Potterem. Hogwarts Legacy, czyli Dziedzictwo Hogwartu, zapowiadane jest od dłuższego czasu, ale wygląda na to, że już 10 lutego na PC i konsolach nowej generacji wyruszymy w podróż do świata pełnego magii. Posiadacze PS4, Xbox One i Nintendo Switch będą musieli poczekać nieco dłużej. Natomiast tylko posiadacze PlayStation 5, Xbox Series XS i PC-ów, kupując edycję Deluxe, otrzymają 72-godzinny wczesny dostęp do gry, rozpoczynający się 7 lutego 2023 roku. Dla zainteresowanych wszystko wyjaśniłem w materiale, do którego Was odsyłam. W Hogwarts Legacy wcielisz się w młodego adepta magii uczęszczającego do Hogwartu. Produkcja ma być grą dla pojedynczego gracza. Akcję będziemy podziwiać z perspektywy trzeciej osoby. Podczas rozgrywki będziemy uczestniczyć w lekcjach, by zagłębiać tajniki sztuki magicznej, a także rozmaitych aktywności dodatkowych i opcjonalnych. Pomiędzy zajęciami będziemy mogli też swobodnie przemierzać Hogwart i jego okolice, by odkrywać jego sekrety. Kolejny tytuł jest dynamiczną grą akcji z pogranicza slasherów i strzelanek. Produkcja zabiera nas w podróż do futurystycznej wersji Hongkongu. Główną bohaterką gry jest kobieta stojąca na czele tzw. Zombie Squad, czyli drużyny działającej ponad prawem, której nie straszne są żadne niebezpieczeństwa. Akcję obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby. Podczas zabawy mkniemy przez lokację i eliminujemy hordy przeciwników. Starcia są niebywale dynamiczne, a nieprzyjaciół możemy posłać do piachu zarówno przy pomocy katany, jak i broni palnej. Wszystkimi narzędziami mordu protagonistka posługuje się z szybkością, gracją i precyzją, jakiej pozazdrościłby jej filmowy John Wick. W przerwach od realizacji misji i szlachtowania oponentów trafiamy do kwatery głównej, gdzie możemy odpocząć, zjeść oraz napić się, w ten sposób zyskując specjalne premie. Wild West Dynasty jest produkcją z pogranicza symulacji życia, RPG-ów i gier survivalowych, w której trafiamy na Dziki Zachód i wcielamy się w osadnika, którego farma z czasem przekształciła się w prosperujące miasto, a rodzina w dynastię trzęsącą całą Ameryką. Wild West Dynasty oddaje nam do dyspozycji rozległy otwarty świat. Oglądając akcję z perspektywy trzeciej osoby, zajmujemy się wszystkim, co jest związane z życiem na Dzikim Zachodzie. Podczas zabawy realizujemy różnorodne zadania, także prowadzimy rozmowy z postaciami neutralnymi i podejmujemy decyzje, które rzutują na dalszy przebieg opowieści. Ponadto przemierzając przepastną krainę, pieszo lub konno, szukamy skarbów i tajemnic, a także stawiamy czoła licznym niebezpieczeństwom od dzikich zwierząt po rabusiów. W miarę postępu rozwijamy naszą postać, poznając nowe umiejętności i doskonaląc już posiadane. The Settlers New Allies to tytuł ósmej odsłony kultowego cyklu gier strategicznych, który narodził się w 1993 roku, w której wcielamy się w przywódcę jednej z trzech frakcji, a naszym nadrzędnym celem jest jak najlepsza rozbudowa osady i walka z otaczającymi nas wrogimi plemionami. Sukces osiągniemy, dbając o zaplecze militarne oraz przede wszystkim ekonomiczne. Musimy zadbać również o to, żeby nie zabrakło nam kluczowych surowców, np. kamienia, drewna czy rud żelaza.
Ich produkcję możemy przyspieszać za pomocą jedzenia, dostarczanie go do odpowiedniego zakładu ucieszy naszych osadników i sprawi, że będą pracować bardziej wydajnie. Ważną rolę w grze odgrywają jednostki inżynierów, którymi możemy ręcznie sterować, tak samo jak naszymi wojakami. Filarem gry The Settlers jest kampania fabularna, jej uzupełnieniem są multiplayerowe potyczki player vs player, a także starcia ze sztuczną inteligencją. Ponadto w grze będzie obecny crossplay i system progresji pomiędzy wszystkimi wersjami gry. Co ciekawe, tytuł będzie dostępny w późniejszym czasie także na sprzęt PlayStation oraz Xboxy. Wild Hearts jest widowiskową grą akcji z elementami RPG, w której polujemy na gigantyczne bestie. Tytuł stanowi owoc współpracy firm Omega Force, Koei Tecmo oraz Electronic Arts. Produkcja zabiera nas w podróż do fantastycznej krainy inspirowanej feudalną Japonią. Filarem rozgrywki są polowania na dzikie bestie, które wałęsają się po całej krainie. Wśród nich znajdziemy m.in. przerośnięte wiewiórki, gigantyczne dziki czy potężne wilki. Starcia z nimi są niebywale dynamiczne, a w ich trakcie robimy użytek z różnorodnego arsenału. Walczyć z przeciwnikami możemy zarówno przy pomocy broni białej, jak i korzystając z łuku. Ponadto na naszym podorędziu znajdują się zaawansowane gadżety, które poszerzają wachlarz naszych możliwości dostępnych na polu walki oraz zwiększają nasz potencjał bojowy. Dodatkowo w grze zaimplementowano system craftingu, dzięki któremu z czasem możemy tworzyć coraz lepsze uzbrojenie. Tytuł mocno czerpie inspirację m.in. z serii Monster Hunter. Grać można w pojedynkę lub w trybie współpracy dla maksymalnie 3 osób. Atomic Heart to FPS, w którym trafiamy do retrofuturystycznej wersji Związku Radzieckiego, gdzie wcielamy się w tajnego agenta, a naszym zadaniem jest zbadanie sekretnej placówki, z którą utracono łączność. Podczas rozgrywki przemierzamy zarówno sam obiekt, jak i okalające go tereny. Oczywiście istotną rolę odgrywa walka z adwersarzami. Mamy do dyspozycji bogaty arsenał broni białej oraz palnej, który dodatkowo możemy modyfikować. Oprócz szeregowych przeciwników, na naszej drodze stają potężni bossowie. Atomic Heart działa w oparciu o technologię Unreal Engine 4. Autorom udało się wykorzystać możliwości tego silnika graficznego, dzięki czemu sfera wizualna prezentuje się naprawdę dobrze. Uwagę przykuwają zwłaszcza lokacje bogate w detale, oryginalne projekty przeciwników oraz widowiskowe animacje wykańczania wrogów. Tytuł ukaże się 21 lutego 2023 roku na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xbox Series XS. Ponadto od premiery produkcja będzie dostępna również w usłudze PC Xbox Game Pass. Z perspektywy rodzimych graczy istotne jest również to, że gra otrzyma dubbing i napisy w języku polskim. Like a Dragon dla jednych jest zupełnie świeżym tytułem, a dla drugich grą legendą, na którą trzeba było czekać przez prawie dekadę. Wydany jedynie w Japonii spin-off gangsterskiej serii Yakuza wreszcie trafi do zachodnich graczy w formie remake'u. Like a Dragon to przygodowa gra akcji, w której eksplorujemy mało otwarty świat, gęsto wypełniony misjami i aktywnościami. Poza obszerną główną kampanią autorzy przygotowali również masę opcjonalnych przygód pobocznych. Sercem rozgrywki jest rozbudowany zręcznościowy system walki, pozwalający korzystać z czterech stylów o różnych przeznaczeniach i technikach.
W potyczkach bohater posługuje się głównie mieczem i pięściami, ale nie zabrakło także broni palnych. W trakcie zabawy możemy rozwijać umiejętności bohatera, wzmacniając go fizycznie oraz ucząc go nowych ataków. Poza starciami gra oferuje masę wyzwań, mających najczęściej postać różnorodnych minigierek. Wszystkim tym aktywnościom towarzyszą odrębne historie, często niezwiązane z głównym wątkiem fabularnym. Horizon Call of the Mountain to gra opracowana wyłącznie z myślą o technologii wirtualnej rzeczywistości. Jest to spin-off serii Horizon, w skład której wchodzą takie produkcje jak Horizon Zero Dawn, Complete Edition czy Horizon Forbidden West. Nie wiadomo zbyt wiele na temat fabuły gry, natomiast pewne jest to, że historia rozgrywać się będzie w tym samym świecie, w którym osadzone są dwie poprzednie odsłony serii. Zwiedzimy postapokaliptyczną wersję Ziemi, gdzie ludzie wrócili do osadniczego, koczowniczego trybu życia po wielkiej katastrofie nieznanego pochodzenia. Głównym zagrożeniem dla ich istnienia są mechaniczne, drapieżne bestie, które często atakują przetrwałe plemiona i osady. Podstawą poruszania się będą ruchy rąk, za pomocą których będziemy się wspinać, strzelać z łuku oraz poruszać po świecie gry. Aby zagrać w ten tytuł, wymagane jest posiadanie gogli PlayStation VR 2. Blood Bowl to trzecia pełnoprawna odsłona cyklu niezwykle brutalnych gier sportowych. Produkcja stanowi rozwinięcie rozwiązań znanych z poprzednich odsłon. Gracze ponownie mogą pokierować rasami znanymi z uniwersum Warhammera i rozgrywać ociekające przemocą mecze futbolu amerykańskiego. W tej produkcji na akcję patrzymy z różnych perspektyw. Kamera często zmienia swoje położenie, by ukazać nam z bliska działanie zawodników. Rozgrywka sprowadza się do wydawania poleceń poszczególnym sportowcom, decydujemy o ich pozycji i akcjach, które mają wykonać w danym momencie. Głównym celem zabawy jest oczywiście wygranie meczu, przy czym możemy próbować go osiągnąć zarówno zdobywając punkty, jak i eliminując graczy wrogiej drużyny. W miarę postępu w rozgrywce gracz może rozwijać umiejętności swoich zawodników. W Blood Bowl możemy grać samotnie albo z innymi. Produkcja oferuje tryb single player oraz sieciowy moduł wieloosobowy. Company of Heroes 3 to trzecia odsłona popularnej serii taktycznych strategii czasu rzeczywistego, które rozgrywają się podczas II wojny światowej. Producentem gry jest Relic Entertainment, mający na koncie wiele tytułów z gatunku. Produkcja ta jest większa i bardziej ambitna pod każdym względem od swoich poprzedników. Oferuje różnorodne misje, od klasycznego ataku na silnie strzeżone pozycje, po ciche eliminację oficerów. Twórcy gry dużą wagę przywiązali do autentycznego ukazania nie tylko jednostek z czasów II wojny światowej, ale także systemu destrukcji. Tytuł umożliwia zniszczenie każdego widocznego budynku, co ma również wymiar taktyczny. Budowla może zawalić się na oddziały wroga, a jej ruiny posłużą za osłonę dla naszych jednostek. Wzorem dla deweloperów była pierwsza odsłona cyklu. W grze powrócili więc do korzeni i najlepszych elementów oryginału, jak na przykład starcia w warunkach miejskich. Jedną z większych nowości jest z pewnością aktywna pauza, która dostępna jest wyłącznie podczas misji single player. Pozwala ona zapanować nad sytuacją nawet w najbardziej gorących momentach walki. Dzieło Relic Entertainment ma także do zaoferowania tryb wieloosobowy dla maksymalnie 4 graczy, którzy mogą ze sobą rywalizować lub połączyć siły przeciwko sztucznej inteligencji.
Sons of the Forest jest drugą odsłoną popularnego cyklu survival horror zapoczątkowanego w 2018 roku, w której wcielamy się w rozbitka, którego podróż na pokładzie śmigłowca zakończyła się katastrofą w samym środku bezkresnego lasu. Naszym zadaniem jest odnalezienie zaginionych towarzyszy i odkrycie sposobu na ucieczkę z tego miejsca. Nie będzie to jednak łatwe, gdyż okolica jest opanowana przez mutowane istoty. Produkcja daje nam do dyspozycji otwarty świat, który możemy swobodnie przemierzać. Oprócz gęstego lasu, rzeki z malowniczymi wodospadami czy rozległej plaży na splądrowanie przez odważnych czekają skąpane w mroku jaskinie. Jako że pobyt w tym miejscu nie jest sielanką, ważną rolę odgrywają tutaj aspekty survivalowe oraz rozbudowany system craftingu. Sons of the Forest może się pochwalić oprawą graficzną wysokiej jakości. Tytuł będzie można zagrać zarówno w trybie dla pojedynczego gracza, jak i w kooperacji. Jeśli lubicie survival horrory, to myślę, że warto ów tytuł obserwować, a może nawet zapoznać się z poprzednią częścią. Kolejna produkcja zabiera nas w podróż do steampunkowego uniwersum, a dokładniej do krainy, która rozciąga się na dwa kontynenty podzielone morzem. Jest to druga część zapoczątkowanej w 2018 roku serii japońskich RPGów. Główny wątek fabularny skupi się wokół ósemki zupełnie nowych bohaterów, którzy wyruszają na eksplorację tej bogatej krainy. Poznajemy jej mieszkańców, spotykamy pozostałych bohaterów, którzy dołączają do naszej drużyny, a także realizujemy różne zadania. Podczas przemierzania krainy nie brakuje okazji do walki. Starcia toczą się w trybie turowym, a w ich trakcie musimy robić dobry użytek z indywidualnych zdolności poszczególnych postaci oraz dobierać ataki w ten sposób, by celować w słabości poszczególnych wrogów. W miarę postępu rozwijamy bohaterów, co pozwala nam mierzyć się z coraz większymi wyzwaniami. Całość wykonano w technice pixel art i wzbogacono o współczesne rozwiązania na cele z dynamicznym oświetleniem. 28 lutego odbędzie się premiera Destiny 2 Lightfall. Jest to kolejne duże rozszerzenie docenionej gry, dzięki której gracze trafią do oblężonego miasta na Neptunie. To właśnie tutaj po przybyciu świadka wszystko zmierza ku końcowi. Dodatek wprowadza nową lokację w postaci futurystycznego miasta i oferuje obszerną kampanię fabularną, bogaty wybór kooperacyjnych misji, dodatkowy tryb rozgrywki oraz nieznane wcześniej moce. Mimo że podstawowa wersja gry korzysta z modelu darmowego z mikropłatnościami, tak to rozszerzenie jest produkcją płatną. Nie zabrakło jednak również nowości w mechanice rozgrywki. Dodatek oferuje również trzy nowe podklasy, po jednej dla każdej z klas. Destiny 2 jest obecnie od dłuższego czasu na Xbox Series XS, Xbox One, komputery osobiste oraz PlayStation 4 i PlayStation 5. Scars Above to wymagająca trzecioosobowa gra akcji w klimatach mrocznego science fiction. W grze gracze wcielą się w astronautkę, która utknęła w tym pełnym niebezpieczeństw globie. Teraz jej zadaniem jest znalezienie pozostałych członków grupy, odkrycie, co tak naprawdę się wydarzyło, a przede wszystkim znalezienie drogi do domu.
Niejako przy okazji protagonistka stopniowo poznaje ten nieznany, pełen zagadek świat. W trakcie zabawy zajmujemy się eksploracją planety i walką z zamieszkującymi ją monstrami. Od czasu do czasu musimy też rozwiązać łamigłówki środowiskowe oraz eliminować bariery blokujące nam dalszą drogę. Adwersarzy eliminujemy, robiąc użytek szerokiego wachlarza futurystycznych broni i gadżetów. Ponadto w trakcie zabawy zdobywamy surowce, które służą nam do wytwarzania nowych elementów wyposażenia oraz ulepszania już posiadanego. Scars Above zadebiutuje 28 lutego na konsolach w polskiej wersji językowej z napisami. Zachęcam do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Dajcie znać, jak Wam się spodobały premiery w lutym i na który tytuł czekacie najbardziej. Trzymajcie się!